Witam z powrotem w Black and White dwa. Zabierajmy się niezwłocznie za budowanie.
Come along, leader. We need to start building.
Co to jest? O, tak?
We should start making houses. Look, the people have remembered all about altars. Altars are where you can focus your godly miracles. Let's build one as soon as possible.
No suń się się, no.
Ah, yes, walls. These are vital to the defense of your city. We need to build this wall to ensure the Norse can't invade. Click the action button on the turret once. Drag and then click to place it. Ah, I do enjoy the safe, warm feeling of a wall. It's like a big stone nappy.
Mm. Duża kamienna poduszka. Ciekawe, bo zawsze budowałem domy, no. Zło czy dobro, za, trzeba... Trzeba budować domy swoim wyznawcom, ale jedno mnie dziwi, tu nic nie ma innego, co to jest? Czy ja mogę kazać... Yy... Zaraz.
Disciple Forester.
No chodź tu.
Disciple Forester.
Przydadzą się drwale. Oni kochają świątynię, więc zrobimy blisko ją. Tak, tak, właśnie o to mi chodziło, Lewku.
Yes, a temple adds a lot of impressiveness to your town.
Let them build! We will just have more to destroy!
Oh, shut up! W sumie to wikingów strasznie lubię, chodzi mi o... Wierzenia wikingów są fajne. Zapomniałem o polu, najważniejszym. Żarcie jest potrzebne. Największy urodzaj jest, zdaje się, tu. Tak? Tak. Więc zrobimy takie pole. I weźmiemy rolników, ustawimy. Paru.
Disciple Farmer.
Jak już mówiłem, super fajni są, super fajne są wierzenia.
Disciple Farmer.
O, górnicy się przydadzą na pewno.
Disciple Mine Worker.
I rozpłodziciele.
Disciple Breeder. Disciple Breeder.
Disciple breeder. Disciple breeder.
Tak, dużo rodziców trzeba i dużo domów w takim razie też. I chodzi mi o to, że w wierzeniach wikingów, tak wracając już... A, zabrałem im, dobra. Dobra, macie, proszę. Yy, fajny jest Loki. Loki jest super. On nie był bogiem, on był gigantem lodowym. To był psotnik, taki psotnik. <laughs> Taki trochę jak ja. Jeżeli się utożsamiam z jakimś bogiem w jakiejkolwiek filozofii, to jest Loki. Bo ja też jestem nienormalny. Jak mogliście zauważyć? Zresztą. Dobrze. Chciałbym... Czy to jest brązowy ten? Wiecie co, najpierw zapiszę sobie. Mam nadzieję, że głośność jest dobra, ponieważ głośność gry powinna być bardzo przyciszona. Mam nadzieję, że nie gadam z blisko mikrofonu również. I sprawdźmy ten brązowy.
If you want your town to grow quickly, it'll need lots of food. Our creature can help with this by gathering crops. All you have to do is assign him the role of gatherer near a field.
Hmm?
To assign the creature a role, open the Creature Roles interface. Select the green Gatherer Role button. This changes the creature's role and puts the leash in your hand. Excellent. Now just double-click the action button where you want the creature to perform the role. See the radius around the flag? The creature will gather resources from within that. He'll always carry out roles inside the radius. He'll then put them in your storehouse. At the moment, your creature isn't a very good collector. He's not gathering much grain each time. This is because he's a level one gatherer. You can improve his performance in roles by spending tribute. That way, he'll get much more efficient. Clever, eh?
When the...
Your creature can also be a warrior, a builder, or an entertainer to keep the people amused.
O, nie chciałem.
Builder creatures help with the construction of anything in the town.
And being a warrior will make him serve as an army unit. Our creature is still small, and he's not a skilled warrior. You can use tribute to upgrade his warrior role, and he'll get way more lethal.
Uh, yes, or you can simply leave him in free will mode. He'll do whatever he wants and whatever you've taught him.
The last thing you need to know about roles is that they affect your creature's free will.
Yes, the longer he remains in a role, the less free will he'll have. Leave him in a role for too long and he'll become more like a machine than a pet.
Using him in roles for a while is fine.
And you can see how much free will he has by looking at this bar on the creature interface.
To remove your creature from a role, click on the Free Will button.
Jasna cholera.
Now, why not play around with roles and stuff, boss? See if you can get a bigger town out of it. And remember, if you get attacked, make him a warrior.
Ja chcę go przełączyć na wolną wolę, co się dzieje? No uff. Śpi. Sami tego nigdy nie zniosą. Co potrzebujecie? Drewno. Lepiej? Więcej drwali w takim razie.
Disciple Forester.
Czy, czy źli, czy dobrzy. Wolna wola jest czymś ważnym, moim zdaniem. Sprawdźmy. O, jaki głodny jest. No jedz to. Rany. Kochany, ja wiem, że jesteś zmęczony, ale zjedz coś. Okej, nawet się dosyta. Będziesz szczęśliwy? Bądź szczęśliwy. A teraz żyj jak chcesz. Nasze miasto się rozwija.
A, nawóz! Nawóz, to nie pomyślałem. Sami to zbiorą. Pobawię się tym wieśniakiem. Nie wiem, czy to jest pobawię się wieśniakiem, czy, zabaw czy zabawię wieśniaków. A baw się. Ty tutaj.
If you need a reminder of what your objectives are, go to the objectives part of the menu.
Nie, dzięki.
How can the Aztecs rule this godless world while the Greeks still exist?
Jakim bezbożnym tam.
I cannot tolerate these Greeks any longer. I will have to act.
Zbuduj mur, bo boję się, że nas przyatakują. Tak, tak, my też będziemy ich ciochać. Ciochać. To nie jest tak, że jesteśmy bezbronni. Tylko jeszcze mamy za mało populacji, żeby zacząć korzystać z koszaru. Koszar? Koszarów? Koszarów chyba. Świątynia by się przydała zakończyć. Ołtarz też. Więc użyję chyba boskiego budowania.
Well done, leader.
No.
You have built an altar.
A, możemy się dowiedzieć.
Altars work on a power called mana. You can generate mana by creating worshippers. Go on, create a worshipper. Show us you can do it. Now that we have a worshipper, the altar will generate mana. Of course, more worshippers mean more mana.
Remember, miracles cost mana, and you need worshippers to generate mana. Simple. And get this, you can drop people straight into the altar to create mana, too. You won't ever see 'em again, though.
Oh yes, you can also use your tribute to buy miracles.
Miracles are a very powerful force, which can be used for good or for
Senseless, mindless, and glorious evil!
This altar already has a water miracle. Try it on that field over there. Grab the miracle and just drop it on the field to water it.
Watering? I was hoping for something more, well, fiery. Still, give it a try, boss.
You cast a water miracle. Well done, great one.
No cóż, potrzebujemy więcej wyznawców. Ty nic nie robisz, więc wyznawaj.
Disciple Worshipper.
A sprawdźmy, co możemy kupić. Jeden mężczyzna. Ale po co mi jeden mężczyzna? Misio, lalka voodoo. Co daje łąka? Nie.
Well done, O astonishing one. You built a wall, and we're protected against the Norse.
O, misiek!
These crafty Greeks are building walls, and so they should. Send a troop to their city walls. I must find out what they are doing. Prepare a force to destroy these Greek troops.
Jakich wojowników? Jak nie możesz ich dostać, jak... No właśnie. Czy możesz to podnieść i tym ćwiczyć? Podnieś, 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 podnieś. Musisz być silny.
We share the hatred for the Greeks that our Aztec masters have.
Dokładnie, ćwicz zawsze, kiedy możesz. I zjedz coś.
This is Norse land. No intruders must be allowed.
Okej. Chciałem zobaczyć, co mogę kupić. To się może przydać.
To się przyda. I przydałaby się, jeżeli jest, mam nadzieję już, zbrojownia łuczników. No. Tartak się przyda. Warsztat to machiny oblężnicze, uniwersytet. Jesteśmy Grekami, uniwersytet bardzo wam pomoże. O, pozdrawiania. Jak na razie zachowajmy to, co mamy.
They are advanced builders. Our people must be faithful and strong of heart.
A, przyszli cwaniaki. Jeszcze ich załatwić nie możemy. Nie wiem, czy sobie poradzi nasz schowaniec, czy nie jest za słaby. Co oni chcą? Chcą oni uniwersytetu pewnie. Oczywiście.
Ha! They can build whatever they like. We will just tear it down.
Jesteśmy Grekami. Uniwersytet jest potrzebny. Jesteśmy... No. Dobra, mały. Sprawdźmy, jak się czujesz. Jesteś zmęczony. Więc się wyśpij najpierw, a potem załatwimy wikingów. Tak, i nam się teraz przydadzą na pewno posążki. Po płodności. E? czterysta? Nie, cztery tysiące. dwunastu uczniów rodziców mam stworzyć. Tego nie, nie no, dziecka nie stworzymy rodzica.
Disciple breeder.
A, spichlerz, właśnie, to się nam przyda. I to trzeba daleko stawiać, niestety spichlerze trzeba daleko stawiać, a może zrobimy inaczej. Pociągniemy drogę tędy. O, tu. I spichlerz pójdziemy tutaj walniemy. Musimy blisko pola najlepiej, nie? Niestety ludzie nie lubią mieszkać obok.
Feeding the people just got easier with this granary.
Chodzi mi o to, że strasznie dużo żo- żołnierze jedzą, tak? Chciałem mieć żrom.
Look, those people are migrating. They want to live in our town. They're bringing all their worldly goods. Hooray!
Turn that settlement into a military outpost. Build armies there for defense against these people.
Hey, he's getting pretty jumpy.
Our creature is
Thanks,
And that's why we need strong defenses.
Dobrze, bij ich!
That's why we need to get building armies, too. Look at that! Combat stirs the...
The Aztecs want to rule. They need the Greeks destroyed.
No.
This is an outrage! Take the nearest settlement! We must stop this Greek invasion! No. Bring me news of Norse victory, not this!
Tak jest, potrzebujemy teraz koszarów.
I thought these Greeks were a peaceful race. I must watch closely.
Mury?
Oh, yes. Armories turn weedy men into warriors of iron.
Muszę uważać. Chciałbym otworzyć im moją bramę, żeby się dołączyli. Jak widzicie, jak w życiu. Nie ma nic czarnego i białego. Czy już nikt nie jest farmerem? Więcej rodziców muszę stworzyć najwyraźniej.
Disciple breeder. Disciple breeder.
No okej.
Who do these Greeks think they are?
Mm. Potrzebujemy więcej rolników.
Disciple farmer. Disciple farmer.
Ktoś coś przejmuje. A, wikingowie zajmują tutaj miasto. No, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Kto tutaj będzie lepszy. O, ten, tak się ustawimy. Mnie to dziwi, że oni tędy chcą przechodzić, więc może zajmiemy to miasto potem tutaj. Dobra. Chcą wojny, to będą ją mieli. Dlaczego chcecie murów? Przecież mury nie zostały naruszone w żaden sposób. Możecie mi w następnym odcinku napisać... A, Boże, zabieram im ten. W następnym odcinku możecie mi napisać, czy lepiej... Czy chcielibyście, żebym kupił... Yy, chowańcowi. O, chowańcowi, żebym kupił, moment. Misia? Czy laleczkę voodoo? Czy chcecie, żeby był yy, bardziej zły, czy dobry? Dla mnie to bez różnicy w sumie. I tak będzie rozdeptywać wroga. Oni zajęli, patrzę tutaj, tą cieśninę. Tutaj przejście, tutaj między górami, ale tędy ich. Nie... O, mamy duży influence na tę wioskę.
Jeszcze raz płodzicieli chcecie? A nie, zaraz, nie zbudowaliście tego. Narobię temu wieśniakowi na głowę. Nie! Na pole tak! Chodź, mały. Jedz. A ja wam pomogę to zbudować. Drewna nie potrzeba, potrzeba jest ruda. A rudy nie mamy. Za wiele. Dawaj tę rudę. Co chcesz zrobić teraz, chowańcu? Przyniosę tę rudę. To jest ruda? A. No dobra. Jak chcesz.
A migration is waiting at our borders for you to accept them.
These Greeks seem to thrive, their numbers increase, but not for long.
osiemnaście dziewięć, dobry. Dobra, zaraz sobie podbijemy jakieś miasto.
The pitiful survivors of the Aztec attack will not last long here.
To jest głaz. A, w sumie mogę poprosić, żeby on to przyniósł. Za duże? No i od razu żywność skoczyła. Dobra. Potrzebujemy... Czy ja zamknąłem swoich ludzi? Nie.